Cześć, tutaj Dawid Kosiński ze Spider's Web i witam Was w naszym formacie Top pięć, w którym mówimy o pięciu rzeczach, pięciu zagadnieniach, o pięciu czegokolwiek dotyczących świata technologii. Dzisiaj powiem Wam o pięciu gadżetach, inteligentnych gadżetach, które warto mieć w swoim domu. Pierwszym tego typu gadżetem jest robot sprzątający podłączony do internetu, taki jak iRobot Roomba dziewięćset osiemdziesiąt. Dzięki temu, że jest podłączony do internetu, możecie go włączyć nawet jeżeli nie ma Was w domu. Dodatkowo widzicie, czy akurat się nie zapchał, czy nie ma żadnych problemów, czy nie wjechał w dziwne miejsce. Możecie nim zarządzać zdalnie, dostajecie informacje na jego temat i dzięki temu po przyjściu do domu możecie łatwiej go naprawić, odstawić na miejsce lub po prostu opróżnić. Drugim ciekawym gadżetem jest inteligentny telewizor albo chociaż przystawka taka jak Chromecast. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, cały czas żyjemy w pędzie i chcemy mieć zawsze dostęp do naszych ulubionych materiałów. To nie są już czasy, kiedy siedzimy przylepieni do telewizora, przychodzimy punkt dwudziesta i czekamy na stały punkt ramówki. Chromecast oraz inteligentne telewizory sprawiają, że możemy oglądać nasze ulubione treści kiedy chcemy. Na YouTubie, na Netflixie, na H B O Go lub w dowolnym innym serwisie streamingowym. Trzecim inteligentnym gadżetem, który warto mieć w domu, jest inteligentna waga. Ponieważ kiedy wchodzisz na nią, ważysz się, ona automatycznie przesyła dane do chmury i kiedy później sprawdzasz na smartfonie informacje na temat swojej wagi, widzisz nie tylko aktualną wagę, ale też trend. Widzisz, czy ona spada, widzisz, czy ona niestety rośnie. Po prostu wiesz, czy powinieneś się bardziej ogarnąć, czy możesz sobie jednak trochę pofolgować. Czwarty inteligentny gadżet, bardzo fajny, ale jeszcze niepopularny. Kamera trzysta sześćdziesiąt. Sprzęt taki można kupić już za kilkaset tysięcy złotych i to jest zwykła kamera, tylko ona nie robi zdjęcia, tylko nagrywa cały obraz dookoła nas. Taki gadżet bardzo fajnie przydaje się na wakacjach, na wyjazdach, ponieważ pokazuje coś więcej niż wycinek obrazu, pokazuje wszystko to, co się dzieje w danym miejscu i to jest super. Pozwala się przez chwilę poczuć tak, jakbyśmy byli w danej miejscowości, w danej atrakcji turystycznej. Ale jednak, żeby naprawdę poczuć się jak tam na miejscu, trzeba mieć gogle wirtualnej rzeczywistości i to jest właśnie piąty gadżet inteligentny, który polecamy. W tych najprostszych wkładasz tam smartfon, odpalasz te piękne zdjęcie trzysta sześćdziesiąt, albo film, albo animację, albo grę i już czujesz się, jakbyś był na miejscu. Naprawdę, mam taki gadżet, korzystam z niego dosyć często i nawet mówi się, że to jest przyszłość telewizji, że za parę lat takie urządzenia zastąpią monitory i telewizory i to będzie nasze naturalne środowisko pracy oraz rozrywki. Ceny takich okularów są stosunkowo niskie. Za najprostsze jakieś cardboardy zapłacimy kilkadziesiąt złotych, do nich wkładamy telefon, one mają bardzo mało funkcji. Są też bardzo fajne okulary do telefonów, takie jak Samsung Gear V R. Wkładamy tam Samsunga Galaxy S sześć, S siedem albo innego topowego Samsunga.
I tam jest więcej treści, ekran jest lepszy, z nich naprawdę bardzo chce się korzystać, ale one są droższe, kosztują czterysta złotych plus trzeba mieć topowy telefon. Najfajniejsze są okulary dedykowane do urządzeń stacjonarnych, na przykład PlayStation V R do PlayStation cztery i PlayStation cztery Pro lub H T C Vive lub Oculus do komputerów stacjonarnych i laptopów. Niestety ich cena to już jest dobre kilka tysięcy złotych, no i umówmy się, to jest bardzo duży wydatek. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że niektóre z tych gadżetów macie lub dzięki temu filmowi chociaż część z nich sobie kupicie, bo one naprawdę ułatwiają życie albo przynajmniej zapewniają sporo radości. Jeżeli ten film Wam się podobał, jeżeli przemówiły do Was te propozycje gadżetów, prosimy o łapkę w górę. Do tego przycisk subskrybuj, żebyście widzieli nasze następne filmy. Możecie się wypowiedzieć w komentarzach. Ja te komentarze zawsze śledzę, staram się na nie odpowiadać i mam nadzieję, że widzimy się za tydzień. Cześć!